Cześć! Ostatnio w internecie bardzo wiele słychać o tak zwanej mowie nienawiści, a właściwie o walce z nią. I zresztą bardzo dobrze, bo czytając niektóre komentarze w internecie naprawdę mam wrażenie, że ci ludzie złamali jakiekolwiek możliwe tylko granice, jeżeli chodzi o kulturę czy wolność słowa. Wiele mówi się o tym, jak to dzisiaj ludzie są ranieni przez komentarze hejterów, natomiast warto byłoby również spojrzeć na ten problem z drugiej strony. Zapraszam was więc do wysłuchania historii byłego hejtera. Uwaga, więc oficjalnie przyznaję się teraz, kiedyś byłem bardzo, bardzo toksycznym hejterem zarówno i w internecie, jak i w życiu. Bardzo często zdarzało się również, że widząc nową osobę zakładałem z góry, że jej nie lubię, zanim ją poznałem. Zakładałem, że jest zła, głupia, niedobra i też mnie nie lubi. I często nawet po poznaniu takiej osoby, gdy była dla mnie bardzo miła, dalej wierzyłem w to, że jej nie lubię. Chociaż tak naprawdę głęboko w środku chciałem jej powiedzieć, że jest naprawdę spoko osobą. Kiedy coś się komuś udało lub osiągnął jakiś sukces, ja twierdziłem, że mu się nie należy, że to tylko przypadek, że to więcej się nie powtórzy. Tylko dlatego, że coś mi wcześniej nie wyszło. Tylko że nie byłem taki od zawsze. Od samego początku byłem bardzo miłym i energicznym dzieckiem nastawionym pozytywnie do życia. Naprawdę bardzo lubiłem ludzi, wierzyłem w nich i im ufałem. Jednakże przyszedł taki czas, że ludzie, którym ufałem, zaczęli mnie zawodzić. I to nawet ci najbliżsi. I takie sytuacje powtarzały się coraz częściej, a ja z racji tego, że do wszystkiego podchodziłem bardzo emocjonalnie, zdystansowałem się do ludzi, zamknąłem się w sobie i gdzieś tam w środku, w głębi siebie sam się zgubiłem. I właśnie wtedy stałem się bardzo toksyczny. Moje komentarze były teraz nie do pomyślenia, choć i tak były dużo lepsze od tych, które widzę dzisiaj. Tak jak wcześniej wspomniałem, wiele razy zdarzało się, że udawałem, że kogoś nie lubię, podczas gdy w środku myślałem zupełnie co innego. Ale dystansowałem się i nie chciałem im zaufać tylko dlatego, żeby potem znów się na kimś nie zawieść. Bo za każdym razem po prostu bardzo to przeżywałem. I często pisałem durne komentarze w internecie tylko po to, żeby ktoś mnie zauważył, bo potrzebowałem uwagi, chociaż paradoksalnie w tym samym momencie nie chciałem, żeby ktokolwiek się do mnie zbliżał. Naprawdę to był dla mnie czas bardzo smutny i bolesny zarazem, ale i tak wiem, że nic nie usprawiedliwia moich tamtejszych działań. Na całe szczęście wszystko zmieniło się, kiedy poznałem Agnieszkę. Ona swoją osobowością przypomniała mi, że nie wszyscy ludzie są źli i należy im ufać. I na całe szczęście dzięki niej od ponad dwóch lat jestem z powrotem na tej dobrej stronie. I teraz najważniejsze, czyli to, co chciałem przekazać wam tym filmem. Ja wiem, że w internecie panuje teraz jakaś dziwna moda, żeby jak najmocniej kogoś pojechać i zgarnąć jak największą liczbę lajków, ale to są odosobnione przypadki. Bo pomimo tego, co piszą niektórzy ludzie i ja w żaden sposób ich nie usprawiedliwiam, ale warto wiedzieć, że czasami to nie są debile, idioci i cebulacy, tylko młodzi ludzie potrzebujący pomocy, mający problemy, z którymi nie wiedzą, jak sobie poradzić, chcący zwrócić na siebie uwagę. Bo bardzo często takie wyzywanie kogoś w internecie jest niczym innym, jak tylko wołaniem o pomoc. Tacy ludzie często wstydzą się rozmawiać o swoich problemach, bo boją się, że będą oceniani. I chodzi mi o to, że jeżeli macie takie osoby w klasie lub w swoim otoczeniu, to uwierzcie mi, że czasami naprawdę warto zapytać, czy wszystko u nich w porządku. Może po prostu boją czy wstydzą się wychodzić ze swoim problemem do was, więc jeżeli to wy zrobicie ten pierwszy krok, Może być dużo łatwiej. A uwierzcie mi, że taka zwykła rozmowa, takie zwykłe wygadanie się komuś innemu daje czasami naprawdę bardzo wiele. Moi drodzy, bardzo proszę was o udostępnienie tego filmu. Im więcej osób to udostępni, tym większe szanse, że komuś tym pomożemy. Pamiętajcie również o zasubskrybowaniu kanału i zostawieniu łapki w górę, jeżeli podobało wam się nowe tło z brokułami. Wpadnijcie również na moją grupę i fanpage oraz Instagram, do których linki macie poniżej. To wszystko. Cześć!